Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, kłaniam się nisko, z tej strony Martallix. Dzisiaj znajdujemy się na moim Blood Elfie i w dzisiejszym odcinku World of Warcraft pokażę wam, jak się poruszać. Tak, dobrze usłyszeliście, jak się poruszać. Myślicie sobie, kurde Martallix, oszalałeś, przecież każdy debil umie poruszać się w World of Warcraft. Ale nie umiecie poruszać się, przynajmniej tak myślę, w ten sposób co ja. O co tu chodzi? Normalnie, kiedy, yy, normalnie kiedy, kiedy wciskamy yy, A i D, skręcamy, po prostu nasza postać się obraca. Jeśli nie wciskamy W, nasza postać się obraca po prostu yy, dookoła. Yy, jak wiem, mam nadzieję, że dużo osób porusza się wsadem, czyli klawiszami W do przodu, S do tyłu, A w lewo, D w bok. I właśnie w ten sposób tak to ma być. A nie, że A służy do obracania się tylko wokół własnej osi w lewo, a D służy tylko do obracania się wokół własnej osi w prawo. Jak widzicie, ja tutaj mam to trochę inaczej ustawione. Kiedy ja wciskam A, to skręcam naprawdę, idę w, idę w lewo. Natomiast kiedy klikam D, naprawdę idę w prawo. Proste. Ale jak to ustawić? To ta rzecz jest bardzo prosta. Wchodzimy w Key Bindings, tak jak tutaj pokazane jest na ekranie. I tutaj macie takie właśnie mm, pokazane, nie wiem jak to teraz wytłumaczyć. Macie pokazane co i y, jak, y, do czego służy, każdy przycisk do czego służy. Po lewej stronie macie napisane co, do czego służy ten przycisk, a po prawej stronie jest jaki to jest właśnie przycisk. Jak ustawić, żebyście się poruszali? Widzicie? Turn left i turn right. Normalnie to tam macie A i D, prawda? I w tym momencie kliknijcie na to prawym przyciskiem i na to drugie również prawym przyciskiem. I zostawcie tak. Następnie prawym przyciskiem kliknijcie na strafe left, tam gdzie ja mam teraz A D, i tam po prostu ustawcie y, klawisze. Wciśnijcie A, wciśnijcie D. W tym momencie już wasze ustawienia się zapisały. I będziecie poruszać się właśnie w ten sposób. Nie będziecie się okręcać dookoła własnej osi, lecz będziecie naprawdę skręcać podczas biegu. A nie, że będziecie się powoli obracać, kiedy będziecie biec do przodu. Ja widzicie, teraz właśnie wciskam klawisze A i D. Normalnie obracałbym się, a tak idę w prawo, lewo. Myślicie sobie, o Jezu, tak się nie da w ogóle zbiegać, co? Musicie się przyzwyczaić. Ale to i tak, nie tak się biega. Ponieważ chodzi o to, że przytrzymujemy prawy przycisk myszki I trzymamy po prostu, trzymamy i biegniemy prosto. Prosto, a, a y, wodząc myszką po prostu skręcamy w prawo. Jezu, jaki lag. Skręcamy w prawo bądź w lewo. Rzecz naprawdę prosta. No, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Dzięki za oglądanie kolejnego poradnika do World of Warcraft. Krótkiego. Mam nadzieję, że następny będzie troszkę szybszy. No i co? Trzymajcie się. Cześć!